Średnia wieku w pewnej grupie studentów jest równa 23 lata. Średnia wieku tych studentów i ich opiekuna jest równa 24 lata. Opiekun ma 39 lat. Oblicz, ilu studentów jest w tej grupie. Zacznę od wypisania wszystkich danych. Wiemy, że 23 lata jest to średnia wieku studentów. Natomiast 24 lata jest to średnia wieku studentów i opiekuna. Wiemy, że opiekun ma 39 lat. Pytają nas w zadaniu, ilu jest studentów w tej grupie. Wiemy, że średnia wieku studentów to inaczej suma wieku wszystkich studentów przez ilość wszystkich studentów. Sumę wieku wszystkich studentów oznaczę niewiadomą A, natomiast liczbę wszystkich studentów oznaczę niewiadomą B. W takim razie wiemy, że A przez B, czyli suma wieku wszystkich studentów przez liczbę wszystkich studentów, jest równa średniej wieku studentów, czyli 23. Dodatkowo możemy ułożyć równanie dotyczącej średniej wieku studentów i ich opiekuna.
Czyli wtedy średnia, która wynosi 24 lata, będzie równa sumie wieku wszystkich studentów dodać wiek ich opiekuna, czyli 39, przez liczbę wszystkich studentów dodać 1, ponieważ jeszcze dodajemy opiekuna. I w zadaniu pytają nas, ilu studentów jest w tej grupie. A liczbę wszystkich studentów oznaczyłam niewiadomą b. Czyli w takim razie musimy obliczyć, ile wynosi b. Z pierwszego równania wyznaczymy niewiadomą a. Pomnożymy ułamek na krzyż. Otrzymujemy, że a jest równe 23b. Teraz do drugiego równania w miejsce a podstawię 23b. Otrzymam następujące równanie. 24 równa się 23b dodać 39 przez b dodać 1. Otrzymaliśmy w ten sposób równanie z jedną niewiadomą b. I teraz z tego równania obliczymy wartość b. Pod 24 znajduje się jedynka. I możemy pomnożyć teraz na krzyż, ponieważ mamy ułamek równa się ułamek. Czyli 24 razy b dodać 1 równa się 1 razy 23b dodać 39. Obliczamy. 23b, które jest po prawej stronie równania, przerzucę na lewą stronę równania z przeciwnym znakiem. Natomiast 24 znajdującą się po lewej stronie równania przerzucę na stronę prawą równania z przeciwnym znakiem. Otrzymujemy, że b jest równe 15. A b to była nasza szukana. Przez b oznaczyliśmy liczbę wszystkich studentów. W takim razie odpowiedź do tego zadania będzie brzmiała następująco. W tej grupie jest 15 studentów.